Dobry moi kochani, witajcie w nowym vlogu. Wita się ze mną również jeszcze jedna osoba w tym kadrze.
Dobry.
Jest to Kinga i pracujemy razem. I właśnie słuchajcie, Kinga montuje. Ja jej zadałam takie pytanie. Czy ty uważasz, że ludzie lubią oglądać we vlogach takie kulisy pracy influ? Bo mi się wydaje, że dla wielu ludzi one są irytujące. Więc napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie takie scenki, że właśnie są, nie wiem, jakieś światła zapalone, behind the scenes, czy jakieś info właśnie nad czym teraz pracujemy, czy totalnie macie w to wylane i wolicie takie życie poza pracą, czyli gotowanie, odkrywanie nowych knajp, różne rozkminy właśnie o życiu, spotkania z ludźmi, dajcie znać. A ja słuchajcie, po prostu musiałam odpalić kamerę, dlatego że dzisiaj jest w moim życiu, poza właśnie tą pracą poranną, dzień dresa i już nie mogę się doczekać, aż skończymy nagranie, mimo że naprawdę uwielbiam to robić, to dzisiaj mam taki vibe, że po prostu chcę już mieć dres i sprzątać chatę, no bo będę wprowadzać parę takich wiosennych zmian do wnętrz razem z wami, ale zanim to nastąpi, to robimy rolkę i ja założyłam garnitur Hugo Boss z Lumpeksu i chciałam wam o nim przypomnieć i jeszcze wam zaraz coś pokażę z ostatnich zakupów w Lumpie, więc kto oglądał film z wypadu do Kościerzyny, ten wie, co pokażę. Mój największy w ogóle skarb, coś o czym marzyłam, ale chciałam was zachęcić do tego, żeby czasami po prostu wejść do Lumpeksu z takim podejściem, że z takim nastawieniem właśnie mindsetu, że znajduję dzisiaj perły i że jesteśmy takimi poszukiwaczami skarbów i powiem wam, że mi to daje taką satysfakcję, szczególnie, że ja nie mam tak dużo czasu, żeby łazić po lumpach, więc wiecie, to jest taki smaczek, że raz na jakiś czas wchodzę i na przykład o, jadę do Elbląga i wracam z takim w ogóle Hugo Bossem, 100% wełna dziewicza, naprawdę on jest w odczuciu cudowny na cały rok, no i ten ciemny, czekoladowy kolor, to jest po prostu perełeczka i czekajcie, ta skóra, teraz w ogóle w sieciówkach są takie różne ekoskórki. Ta jest na mnie trochę przyduża, ma za długie rękawy, ma przepiękny odcień czekolady. I to jest właśnie skóra naturalna. Ja naprawdę marzyłam od dawien dawna o czekoladowej, naturalnej skórce dobrej jakości z lumpa. No i marzenia się spełniają. Także no uwielbiam, po prostu uwielbiam. Jakby ktoś mnie zapytał, kiedy kolejne lumpy, nie wiem, ale mam do was prośbę, żebyście napisali mi, do jakiego lumpa chcecie mnie wysłać na Pomorzu, to nie musi być w którym mieście. Może macie mi coś do polecenia, nie wiem, właśnie gdzieś na Kaszubach, w jakimś małym miasteczku, w jakimś, nie wiem, Chmielnie albo coś, bo ja uwielbiam takie właśnie wypady poza miasto, już wam o tym mówiłam, że dla mnie to jest po prostu taka dzika przyjemność, taki mini urlop. Dobra, bo ja się rozgaduję, bo prokrastynuję teraz nagrania, ale zróbmy nagrania i wierzę się za sprzątanie i jeszcze dzisiaj taki zajebisty obiad będę robiła, że po prostu Nie umiem się skupić na chwili, która trwa i się nią cieszyć, tylko myślę o tym, co będzie później, bo później mnie czekają jeszcze fajniejsze rzeczy. Nie powinniśmy tak robić, bo warto się skupiać na tym, co jest tu i teraz i w ogóle to ćwiczyć. Ale dobra, to jest pogadanka na inny raz. Piotrek ma być za 2 godziny, to może on by to złożył, ale z drugiej strony chciałabym dzisiaj być niezależna. W ogóle miałam mieć inną stylizację domową, ale jednak czekolada wygrała. Ale fajnie to wygląda, taki kat w ogóle, what? Jak w jakiejś rumuńskiej chacie on wyglądał. Tu brakuje tylko, żeby ktoś stał z tamburynem. Hej! Poduszki z Action, zobaczcie, ogromne i niedrogie, bo 30 zł za sztukę. Jeszcze takie kupiłam, 15 zł za sztukę. Deski z marmuru za 15 zł za sztukę. Ten sam sklep, czyli Action. Przepiękny wazon. Jestem ciekawa, co Wam przypomina. H&M Home 99 zł. Polska ceramika Bolesławiec. Sklepik znajduje się w Gdańsku na ulicy Szafarnia. Miseczka za 5 dyszek w serca i kubek za 5 dyszek w ten sam motyw. 5 prześlicznych talerzyków deserowych, bo taki będzie ich zastosowanie w moim domu. 30 zł za sztukę, H&M Home. I na deser największa rzecz, ale ją musimy skręcić. Moja bestia mi przywiozła z Tajlandii szafran, najdroższa przyprawa świata, i ona powiedziała, że wprowadza zakaz mi stosowania tego szafranu jako przyprawy i mam sobie poczytać i robić z tego napary, że one niby wspaniale działają przeciwzapalnie. <laughs> I ona mówi, no teraz będziesz luksusową influencerką, bo będziesz piła napar z szafranu. I tak zbeczałyśmy z tego tekstu. Więc moi drodzy, jeżeli ktoś z was pił taki napar, albo znacie kogoś, kto to robił, to dajcie znać, bo ja jeszcze o tym nie czytam, nie mam pojęcia. Tak ten szafran wygląda z bliska, a my się zabieramy za wymianę poduszek, na widok których już mam. Te stąd wypadają, te okrągłe. Ciekawe, jak te środki wyglądają. Kto z was lubi takie rzeczy robić? Ja nie lubię tych poduszek wymieniać. Ja w ogóle nie lubię zmieniać pościeli. Zawsze jak to robię, to z takim, wiecie, na twarzy takim niefajnym wyrazem. Jak to się nazywa? A, mina. Ogólnie te można zerwać. One są takie piękne. Jeszcze były takie z takim innym wzorem, takim w takie jakby rąby. Nie no, zobacz, to jest taki w ogóle vibik.
Ale w ogóle jak idealnie to pasuje odcieniem. Także naprawdę do Action to trzeba się wybrać, ale ja polecam szukać właśnie takich sklepów na jakimś odludziu. Bo ten, w którym byłam, to już na przykład te tace były ostatnie, te wielkie poduchy były ostatnie. No 3 dychy za całą taką poduchę z wkładem. It's a good deal. O, moi drodzy. W ogóle te poduszki wyglądają jak część tego kompletu. Jezu, ja nie wiem, ja ostatnio nie lubię jakichś takich, wiecie, kolorowych rzeczy, takich mocnych, tylko lubię takie stonowane. Czy to już jest PESEL? Ale ta deska jest piękna. Nagrywam takie, że zdejmuję? Ale ona jest przepiękna. Deseczka tutaj. Kaweczka. Ale ten wazon. Jeszcze w H&M Home jest taki wazon w kształcie, jak to Kinia powiedziała, zęba. I widziałyśmy go u optyka i on po prostu z kwiatami wygląda tak pięknie, a on jest też już nie do kupienia. Ten online trzeba powiadomienie klikać, bo nie ma w ogóle tych wazonów.
To czekaj, tak żeby nie było widać. No.
Kwiatki od mężusia. Mhm. Kochani, kochani, chciałam wam oficjalnie pokazać nasz nowy stół do kuchni, który, jak Piotruś go skręcił, sprawił, że było mi bardzo przykro. Dlatego, że on nie wygląda tak pięknie, jak myślałam, że będzie, ale ratuje go wazon z kwiatami. Zobaczcie sami. Ostatnio czytałam. Na kamerze, okej, on na kamerze wygląda lepiej niż na żywo, dlatego że na żywo tu się strasznie światło odbija i to wygląda po prostu jak taki niezbyt fajny jakiś plastik, a to jest metal. I no, spodziewałam się trochę innego wydźwięku, ale jeżeli chodzi o wielkość tego stołu i to, jak on łączy wszystkie elementy kuchni, to jest naprawdę okej. No i właśnie wymyśliłam coś takiego, że zawsze na nim muszą stać kwiaty. Ten wazon jest z Homla, kupiony na promocji. Te kwiaty są od partnera mojej przyjaciółki i one bardzo długo i pięknie stoją w tym wazonie, więc nie wiem, słuchajcie, jak to interpretować, ale zamienimy ten wazon na moją nowość. Tutaj kwiaty od męża. <laughs> Zobaczcie, no ten wazon to jest po prostu żyćko.
O! I książeczkę zabieramy. Słuchajcie, trzecia część pomocy domowej. Bardzo dobrze napisana, super trzyma w napięciu. To jest bardzo dobry thriller psychologiczny, ale moim zdaniem najsłabszy z całej serii. Mimo wszystko i tak go uwielbiam. On na początku dość długo się rozkręca, ale w większości książek właśnie tej Fridy taki jest, to jest taki trochę jej styl, ale no ona ma po prostu takie pióro, a w ogóle ta autorka jest lekarką, więc uwielbiam takie nieoczywiste połączenia. No ale dobra, musiałam tutaj to wtrącić. Tak wyglądam ja z nowym stołem. Jak wam się podoba? Poczekajcie. Tak wyglądam ja z nowym stołem, nowym wazonem i nowym kubkiem z Bolesławca. A wy możecie powiedzieć, przecież masz taki kubek. Ja mam taki w sercu, ale w innym kształcie. Ta kolekcja jest piękna. Będziesz robiła?
Ubierała ziemniaki.
Ziemniaczki będziesz obierała. Bardzo ładnie.
Ciężka praca.
Już nie mogłam się doczekać, aż skończymy z Kinią robotę, bo mam taką ochotę po prostu na te klopsiki. Bo robimy klopsiki.
A brokuł?
Brokuły kupiłam, żeby jutro zrobić rybkę z brokułami, z ryżykiem. A mam dwie sztuki, bo była promocja w Biedrze. I druga była za darmo. Bardzo ładnie. Nie uwierzycie, co mój mąż właśnie robi. No, temat mojego męża powraca jak bumerang. Muszę wam pokazać, jaki on jest niedobry i jak źle traktuje naszą całą rodzinę. Bo my to z Oliwą mówimy, idź Piotrek z kolegami się spotkaj, piwko wypij czy coś. A on mówi, nie, ja wolę robić to. Już wam pokazuję, co on robi. Spójrzcie na tego człowieka. Ja nie mogę go pokazać całego, bo dzisiaj Piotrek nie ma dnia medialnego, więc macie tylko zarys, ale widać, co on robi. <laughs> Piotr stwierdził, że odświeży sufity. Czy to nie jest złoty chłopak? No oczywiście, że jest, no. Dziewczyny, ja życzę każdej kobiecie, żeby miała takiego dobrego męża, inicjatywnego, pracowitego i do tego jeszcze żartami nam to sypie z rękawa. Także z Oliwią zrobimy pyszne pulpety, bo no cała rodzina dzisiaj głodna.
Proszę bardzo, pani obrałam ziemniaki.
Twarde.
Mhm.
Mi termos chodzi, to para z niego nie wchodzi do szafki, tak jak wielu ludzi się martwiło na Instagramie, także spokojnie.
I ogólnie byłam zdziwiona tym, jak wiele osób napisało, że Thermomixa używa pod okapem. Ja przez 3 lata ponad użytkowania tego urządzenia nigdy go nie postawiałam pod okapem, ale fakt faktem, że korzystałam z niego na blacie, jak był z tamtej strony i obok są okna, które mogłam sobie zawsze uchylić, ale nie przypominam sobie, żebym miała taką potrzebę. Więc nawet jak na waromie coś gotowałam, a w sumie dość często to się zdarzało, no to ta para po prostu sobie się rozchodziła, no nie? I tyle. I teraz jest taki trudny moment, Oliwia, koordynacji, bo teraz tak, piórę trzeba zrobić, w tym samym czasie obsmażyć do końca klopsiki. I chciałam powiedzieć, że zrobisz sos, ale w sumie to zrobisz ubijanie, no.
Ja mogę je tak ubić, jak chcesz. I masło dodać.
Masło i troszeczkę mleka.
Mleka, no to ja wezmę.
Ale porządny kucharz co dodaje zawsze?
Dodaję to na końca.
Co wujek Darek zawsze mówi z Kanisa, że co? Śmietana, że pióre bez śmietany to nie jest pióre. Ale my jakby nie ma tutaj Darka, więc sobie dodamy mleko, bo ja <laughs> zawsze robię z mlekiem.
Daję.
Czekaj, taką wezmę niewyjściową szmatkę, ale ona mi szczęście przynosi i pod tą szmatką ciasto drożdżowe rośnie mi jak złoto. Miałam jeszcze taką w jaskółki, ale zaginęła gdzieś w remoncie. Więc mam takie dwie od mojej mamy, takie oldschoolowe. Co się stało?
Dodaję to na konto dla znajomych.
Mój filmik z popisami?
Tak.
Dobra, dawaj piórę choć ugnieciesz. Tylko niech ono się trochę najpierw... No, tak czułam, że jeszcze się nie odlało. Bardzo dużo tego pióra będzie.
No i dobrze.
Masło i trochę mleka.
Najpierw dobra.
Nie no, jak trochę się od ten... A gdzie jest ten taki ubijacz?
Ale to bez różnicy, czy... No przecież jest na oczach twoich.
Na oczach?
Ale to bez różnicy, czy to najpierw się czy najpierw ubija.
Nie.
No.
Dobra, już trochę zmniejszę, żeby się nie przyjarało. Patryk.
4 chciałaś, powiedziałaś, że takie małe.
Tak jakby najmniejsze.
Nie, one wszystkie są takie zwiędłe.
Aj, a ja... Patrz, ja mówiłam, że jest za dużo ziemniaków.
Widzisz, a o jeden więcej specjalnie zrobiłam.
To dla Petrusia, on lubi dużo pyrów. Masełka dużo Oliwia dała. A ty ile chcesz, Oliwia? O nie, to jest za dużo.
To twoje.
A ty chcesz więcej?
Ja nie.
Mi tu jeszcze by pasowała pietruszeczka.
A ja to chciałam schować. Po prostu to stoi cały czas.
Ile sosiku, Oliwia? Dużo?
Tak.
Mm.
Jezu, jak to wygląda. Już mam taką ochotę na te pulpety. Już za mną chodziły. Dobra, mi wystarczy sosiku i Piotruś na pewno dużo będzie chciał. O Jezu, wylatuje! Bardzo proszę. Pulpeciki skandynawskie.
Smacznego.
Smacznego. To było przewspaniałe. Bardzo polecam. Naprawdę. Ja tylko...
Stawiałaś tą zmywarkę?
No, musisz wstawić do zmywarki, ją wstawimy. Tylko sobie przyprawy to tak minimalnie zmieniłam. Kurde. Ale ogólnie no... Pulpeciki z Ikea w wersji premium. Bo ten smak mięsa jest taki po prostu jakościowy, dobry. W ogóle też dobre mięso kupiłam. Jednak stwierdzam, że ten delikatny wazon wygląda tutaj najlepiej. A ten większy jest w salonie. Zaraz wam pokażę, tylko potem tam Venoma ogląda. O, tak to wygląda. A ja tymczasem Państwa zapraszam do łazienki. Zrobiłam sobie taką małą, bardzo słabiutką popołudniową kawkę. I zaraz zobaczymy, co tam się wydarzyło. I przysięgam Wam, że odkąd ostatnio byliśmy w łazience razem, nie byłam tutaj sama w ogóle. Także nie wiem, czy to jest coś nowego. Piotrek coś mówił o jakieś silikony? Nie wiem, o co mu chodziło. Łyk kawy na odwagę. Wchodzimy. Dobra, podłoga uwalona. Czyli coś tutaj się działo. Kochani. Fuga była ostatnio. Patrzcie, jak ładnie te płytki wyglądają duże. I bardzo Wam dziękuję za pomoc w wybraniu fugi, bo na Insta się Was radziłam jakiś czas temu i naprawdę no bardzo dużo fajnych rad od Was dostaliśmy, także dziękujemy. No i tu jest część zabudowy. Pan ma oddzwonić dzisiaj z innej firmy. Dzisiaj ma też oddzwonić pan jeszcze z jednej firmy, która nam robi wycenę tej szklanej kabiny, no bo ona musi być tutaj na wymiar. Ja wiem, co tu się pojawiło. O to! To taka faktura, nie było tego. Czyli jednak są nowości. No, nie było tego. Ale fajne to jest. <laughs> No i już tradycyjna dłoń. Ona tutaj musi, słuchajcie, zostać. No. I no tego białego nie było. Także co, no teraz wjedzie niedługo kabina. Zabudowa stolarska, przyznam wam, że nie mam pojęcia, czy Piotrek w końcu już ją zamówił, czy nie. Boję się nawet trochę zapytać. No ale tak to wygląda. Ja nie mam pojęcia. O, złoty. O, tego wentylatora też nie było. Bo Piotrek konsultował ze mną, czy ma być złoty, czy biały, także zdecydowałam się, że w sumie razem podjęliśmy decyzję, że złoty. No i po prostu, no nie wiem, kiedy ja tu będę się kąpać. Możecie obstawiać, czy ja się tutaj wykąpię w maju, czy bardziej w wakacje się tu wykąpię. Już naprawdę powiem wam, że tak tęsknię za posiadaniem swojej łazienki, swojego miejsca na kosmetyki. Ja teraz część produktów trzymam w kosmetyczce na podłodze, co jest po prostu dla mnie uwłaczające, bo ja uwielbiam moje wszystkie produkty. Że mam nadzieję, że to wkrótce nastąpi. A myślicie, że to jest woda podłączona już? Czy nie? Boję się. Był jakiś dźwięk. Podłączona. Mamy wodę u góry, ale piękne są te baterie w ogóle. Ten odcień złota mi się tak podoba. No i też jak wam na Insta pokazałam, to był taki w ogóle mega zachwyt i jak wam się tak mega wszystko podoba jak mi, to ja po prostu czuję motyle w brzuchu, po prostu mi to tak nakręca na życie, że wy się cieszycie moim szczęściem i to mnie cieszy. Wiecie, o co chodzi, że to po prostu jest niesamowite. No, także tak. Ja się z wami będę żegnać już powoli, bo idę do mojego niedobrego męża w moim nieudanym małżeństwie. Wiecie, chciałam po prostu tak pobyć trochę. A tak naprawdę to właśnie Venoma sobie z nim pooglądam. No i na wieczór mamy takie plany, że idziemy razem do paczkomatu. Więc w ogóle naprawdę wspaniały spacer. Chociaż u nas cały czas pada, więc Piotrek na pewno będzie chciał podjechać samochodem. Mamy blisko paczkomat, tak nie wiem, z 7 minut z buta, a ja będę cisnąć, nie, zakładamy czapki z deszkami i idziemy, i kurtki. No bo ja uwielbiam łazić, a nie zawsze mam, wiecie, do tego czas i okazję. A dzisiaj jest druga szansa, żeby połazić, bo rano byłam w lesie, na przebieżce, więc fajnie by było jeszcze przed snem się przewieźć. Dajcie znać, jak Wam się podobają nowości w naszym domu. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas. No i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!